Nami. Dziewczyny, to takie ekscytujące. Co nas czeka w tej rundzie? Myślę, że wam się spodoba. Dostaniecie całą masę żywych karaluchów. Spójrzcie tylko, jakie urocze. Co za ohyda. Przykro mi, ale i tak będziecie musiały je narysować. I to za pomocą małych nakładek na palce wyglądających jak rączki. Będzie wam się nimi bardzo wygodnie rysowało. Trochę nietypowo, ale wam się spodoba. Nie zapomnijcie, że macie tylko jedną minutę. Czas start. Nie chcę dostać karaluchów, ale muszę zademonstrować mój talent. Myślę, że wyjdzie mi bardzo ładnie. Mam nadzieję, bo inaczej nie będę miała od kogo przerysowywać. Kurczę, złamała mi się kredka. Czym teraz będę rysować? Wiem, mam temperówkę. Mam nadzieję, że mi pomoże. Super, teraz znowu mogę rysować. Co się dzieje z moją temperówką? O nie! Teraz jestem cała w opiłkach. Ale naostrzyłam kredkę. Muszę tylko zdmuchnąć śmieci z kartki, żebym mogła zacząć rysować. Gotowe. Ej, co ty sobie wyobrażasz? Teraz ja jestem cała w śmieciach. Nie martw się, pomogę ci się ich pozbyć. Dzięki. To bardzo miło z twojej strony. Nie będę się dłużej na ciebie gniewać. Co to jest? Skąd się wziął ten papier? Julie, przestań rzucać przedmiotami. Odczep się! Co za tupet! Nie rozumiesz, że przeszkadzasz mi w rysowaniu? Nie mogę ciągle przerywać swojej pracy. Dobra, sprzątnę te śmieci. Jaki piękny rysunek. Też go zabiorę. Ej, gdzie jest mój rysunek? Za chwilę challenge się skończy. Masz rację, wyzwanie dobiegło końca. Czas pokazać, co udało wam się narysować. Wita, mogłaś się bardziej postarać.
Could you please?
Dislike. Mila, gdzie jest twoja praca? To nie przejdzie. Na pewno nie wygrasz. Julie, rewelacja! Bardzo mi się podoba twój rysunek. Bo jest mój! Stop, dziewczyny, przestańcie się kłócić, co się stało? Chociaż nie chcę zajmować się waszymi problemami. Mam wystarczająco dużo własnych. Mila, dostajesz karaluchy. Trzeba było się postarać. A, to straszne, przecież się starałam. One pełzną, spójrz na to. Co tam leży na dnie? Coś bardzo błyszczącego. To pierścionek z prawdziwym diamentem. Ojej, jakie ja mam szczęście. Tak, wygląda pięknie. Dziewczyny, tym razem czeka was jeszcze bardziej niezwykła nagroda. Lubicie owoce morza? Bo jedna z was dostanie tę oślizgłą, ale bardzo uroczą ośmiornicę. Żartujesz? Fu! A malować będziecie na szkle tymi farbami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas start!
W dzieciństwie często malowałam w ten sposób, więc muszę wygrać. Kurczę, to wygląda jak jakaś plama, trzeba to wytrzeć. Jak można tak zepsuć pracę? Ja zaraz narysuję coś naprawdę fajnego. Może naszą nagrodą naprawdę jest straszna ośmiornica, ale nawet ją można narysować słodko i ładnie. Wychodzi mi całkiem fajnie.
Awesome!
Całkowicie zgadzam się z Milą. Ponadto im lepiej narysowana ośmiornica, tym mniejsze szanse na zdobycie prawdziwej. Kurczę, skończyła mi się niebieska farba. Mam nadzieję, że Mila nie będzie miała nic przeciwko, jeśli od niej pożyczę. Ej, nie rozumiem. Mogłabyś zapytać mnie o zgodę. Zobaczymy, jak ci się spodoba, gdy ta butelka farby będzie już na zawsze twoja. To genialne! O nie, co się dzieje? Jak mam to odkleić? Dobra, najpierw muszę dokończyć rysunek. Wita, ty co narysowałaś? Chyba coś bardzo przerażającego, to okropne! Takie teksty są bardzo niemiłe i nie na miejscu. Będę musiała dać ci nauczkę. Ciekawe, co powiesz na to. Nie, co ja teraz zrobię? Nie chcę ośmiornicy. Chociaż klej, którego użyłam do zrobienia żartu, może mi pomóc. To świetny pomysł. Dziewczyny, kończymy. Czas pochwalić się pracami.
Hey, come on!
Julie, no brawo, wyszło niesamowicie.
Awesome!
Wita, ale twój rysunek to jakiś koszmar. Niestety nie jest to dobra praca.
Ew, gross!
Mila, po tobie też spodziewałem się więcej. W dodatku rozbiłaś szkło. Wkurzyłaś mnie. Myślę, że będzie sprawiedliwie, jeśli ośmiornica trafi do zawodników, którzy nie dbali o zasady challenge'u. Wita i Mila, ośmiornica jest wasza. Tak jest, smacznego! A ja będę patrzeć i się śmiać. Możecie sobie jęczeć i tak musicie zjeść ośmiornicę. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie sądziłam, że jest aż tak niedobra. Teraz jeszcze bardziej boję się spróbować. To naprawdę ohydne. Julie, dlaczego się ze mnie nabijasz? Nie pozwolę na to. Wita proponuje pokazać Julie, kto się będzie śmiać ostatni. Popieram. Julie, łap! Eee, co zrobiłyście? To obrzydliwe! Teraz mam macki we włosach.
Jesteście takie okrutne! Jak będzie wyglądała trzecia runda tego challenge'u? Tym razem poszczęściło się wam z nagrodą. Zobaczcie, jakiego uroczego pieska otrzyma jedna z was. I znów trzeba będzie malować czymś bardzo nietypowym. Zróbcie sobie taki makijaż, aby wyglądać jak ten słodki piesek. Macie dokładnie minutę. Czas start. Nie mogę przegrać. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pieskiem. Ja też. Muszę się więc spieszyć. Wszystkie chciałybyśmy mieć takiego słodkiego przyjaciela. Już kiedyś robiłam taki makijaż. Nie sądziłam, że ta umiejętność mi się przyda. Dziewczynom idzie za dobrze, trzeba to naprawić. Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko zepsułaś. Przepraszam, to nie moja wina. Wiesz co? A masz. Następnym razem odechce ci się mi przeszkadzać. Tak? W takim razie ty też oberwiesz. Mam nadzieję, że ci to wszystko spłynie z twarzy. Dlaczego tak bardzo mnie nie lubisz? Wyglądacie naprawdę strasznie, raczej jak jakieś upiory, a nie pieski. Tylko mnie nie dotykajcie. Czas się skończył. Kto zostanie właścicielem tego pieska? Wita, to okropne.
Oh no!
Możesz dzieci straszyć. Mila, nie wyglądasz lepiej. Twój makijaż z pewnością nie jest taki straszny, ale nadal nie jest to uroczy piesek. Tylko praca Julie się nadaje. Gratuluję, masz nowego przyjaciela. Hurra, spójrzcie, jaki jest śliczny. Jaki słodki. No co tak patrzycie? Musiałam jakoś walczyć z konkurencją. Co to za zapach? O nie, uroczy piesek zostawił niezbyt uroczy prezent. Fu, co za ohyda. Czyli my mamy pieska, a ty masz to, co zostawił. Sprawiedliwość została wymierzona. Dziewczyny, w tej rundzie czeka na was przepiękna nagroda. Spójrzcie na ten cudowny naszyjnik. Dostanie go jedna z was.
Please.
A rysować będziecie tymi buteleczkami, które zawierają kolorowy klej z brokatem. Myślę, że będzie fajnie. Czas start. Zaczynajcie. Wiem na pewno, że to ja zostanę właścicielką tego naszyjnika. Dziewczynom taka luksusowa biżuteria nie pasuje. Jak w ogóle wycisnąć ten głupi klej? O nie, wszystko zniszczyłam. Jak mam się tego pozbyć? Może rozetrę to innym kolorem? Nie, nic nie działa. Co robić? Julie, to nie jest śmieszne. Zaraz oberwiesz. Dobra, nie dotykaj mnie, ja rysuję. Ja absolutnie nie mam pojęcia, jak narysować naszyjnik. Dziewczyny nie mogą go dostać. Mila, bez urazy, ale będziesz musiała poczuć na sobie moc tego kleju.
Wszystko idzie idealnie. Trzeba tylko dodać kilka kropel czerwonego kleju. Super. Co się dzieje? Dlaczego butelka przykleiła się do mojej ręki? Julie, czy to twoja sprawka? Moja? To Vita. Tak? Więc za chwilę się przekonasz, jak dobry jest ten klej. Ale nie na dłoni, a na twarzy. Proszę bardzo. Myślę, że nawet jej pasuje. Pomocy, zdejmijcie to ze mnie! O nie! Teraz nie czuję połowy twarzy! Muszę natychmiast przykleić brwi na miejsce. Mila, nie trzeba było ze mną zadzierać. Zaraz cię załatwię. Stop! Czas minął. Pokażcie, co narysowałyście. Wita, co za porażka. Znowu okropna praca. Tylko proszę się nie obrażać. Julie, twoja nie jest lepsza. Dziewczyny, co się z wami stało? Przecież umiecie rysować. Mila, dobrze, że chociaż ty mnie nie zawiodłaś. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że nagroda wędruje do Mili. Gratulacje! Wspaniale! Teraz będę najładniejszą dziewczyną w okolicy. Julie, też chcesz taki? Oczywiście, że chcesz. Ale i tak ci go nie dam. Ty kłamczucho. No to nikt go nie dostanie. Co ty zrobiłaś? Już czułam się jak księżniczka. To było takie piękne. Dziewczyny, szkoda, że nie widziałyście swoich kwaśnych min. Żaden naszyjnik tego nie naprawi. Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Yy, moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. Aaaa! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczę to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę.
No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z K F C. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Yy... Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z K F C. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem. Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. E, farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam.
A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki. No cześć. Stój, zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy.
Oh, no!
Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy.
Okay.
Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd! Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy! Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham. Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna. Szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe.
Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy! Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie.
No! What?
Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund.
Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Oh, hey!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy... Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Hmm. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. Hmm? A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc.
Um, uh.
Wyglądasz dość przerażająco.
Excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne.
Au, to boli! Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok.